Dzień dobry, witam tu andchaos i zapraszam na Let's Level Final Fantasy. Tym razem już na 34 poziomie i nadal jesteśmy w podwodnej świątyni. Tutaj z prawej strony znalazłem przejście w górę, ale wpierw bym zbadał całą platformę, co mamy tu do znalezienia. A można zebrać tu jeszcze parę skrzyni. Mage's Staff, czyli laska maga. I jest to kolejny przedmiot z efektem magicznym, którego sobie ustawię tutaj odpowiednio. Rzucam zaklęcie Ogień 2 na wszystkich przeciwników. Zdecydowanie się przyda, jak będę chciał zaoszczędzić nieco zaklęć. I zwiedźmy dalej, co mogę tu jeszcze znaleźć. Duchy. Duchy raczej będą podatne na ogień. Więc laska maga mi się przyda już. Leczenie i piorun. No i dosyć mocno biją. A wyglądają na normalne duchy. Ale za to dają też sporo doświadczenia. Jednak będę musiał na nich uważać. Jeśli wszyscy zaatakują jedną postać, to mogłaby nie ustać. I mamy rekiny. A to znaczy piorun 3. Troszkę leczenia, troszkę piorunu więcej. I jeden rekinek uciekł. Darmowe leczenie. I wykończymy go zwykłym piorunem. Troszkę leczenia jeszcze. Zaklęcie poszło pierwsze. I wystarczyło.
Kolejna skrzynia. Light X. Efekt dia. Kolejne zaklęcie. Jest to zaklęcie światłości na wszystkich przeciwników i rani tylko nieumarłych. Może się nawet przydać. <clears throat> Dosyć spora grupka. To powinno wystarczyć. O, jak najbardziej wystarczyło. Dali mi ogromną ilość złota ogólnie. Morskie żmije. Jedna żmija przeżyła. O, będzie darmowe leczenie. I to będzie koniec walki. Ogólnie żmije dają też całkiem ładne doświadczenie. I wydają mi się ogólnie mniej groźne od pozostałych przeciwników tutaj.
Czy to wystarczy? Nie, ale dzięki temu będę mieć jedno leczenie więcej. Taką sekwencję sobie puszczę. 1200 punktów doświadczenia. Cóż mam tutaj? Kolejna skrzynia. Diamentowa zbroja. Ale moi magowie chyba nie umieją jej założyć, albo? Nie. Niestety pójdzie na sprzedaż. <clears throat> No proszę, mamy tutaj przeciwnika nowego. Deep Eyes, jeszcze nie spotkaliśmy tego. Podobny przeciwnik do niego pojawiał się na statku. Jednak to jest jego silniejsza wersja. Powoduje paraliż. I jeszcze ustał, ale jest wrażliwy na piorun, więc zaatakujemy tak. Troszkę darmowego leczenia. Jest naprawdę wytrzymały. A to ciekawe, nie pamiętałem, że miał taką zdolność, tak więc może i oślepić. Dobrze wiedzieć.
Prawie 1500 punktów doświadczenia. Bardzo ładne łupy za tą walkę. To jest kolejna komnata, którą chciałbym zbadać. I jeszcze jeden piorun. Czy to wystarczy? Niestety nie, ale nie szkodzi. I Vivi uzyskał kolejny poziom. A ja w tej komnacie uzyskam kolejną skrzynię, albo lepiej mówiąc skarb ze skrzyni. Znowu taka ładna grupka. Nie, chciałem wziąć piorun, nie ogień. Leczenie standardowo i gauntlet dla piorunu 2. Merl otrzymał kolejny poziom. Cóż mamy tutaj? 20 gil. Istny majątek. A tutaj nic więcej nie ma. <clears throat> Biały rekin. Skoro jest tylko jeden, to piorun 2 powinno wystarczyć.
Chociaż spodziewałem się nieco wyższych obrażeń od tego zaklęcia. No właśnie, 83 już jest tak w porządku. 89 też ładne obrażenia. I wracamy do zwiedzania. Jak jest jeden przeciwnik, ewentualnie jeden taki piorun mógłby wystarczyć. Ale musiałby naprawdę dobrze trafić. Chaos zdobył kolejny poziom. Tak jest. And ma założony ribbon, co go broni przeciwko specjalnym atakom. Dzięki temu mógł się osłonić przed tym atakiem. Cóż znajdę tu dalej? Z tej strony gdzieś przejdę, czy biegłem po prostu naokoło?
Na jednego przeciwnika mógłbym zrobić nawet taką sekwencję. No właśnie. Troszkę darmowego leczenia. Miałem nadzieję jeszcze na drugie leczenie, ale niestety nie wystarczyło. Tak, to i biegłem w kółko, więc bardziej na prawo ruszymy. Naprawdę dużo tych walk jest tutaj. Na szczęście mają na tyle niski poziom, że już nie trafiają moich magów. To jest również zasługa tego, że magowie mają w wyposażeniu sztylet, który zwiększa ich zręczność. Te duchy były dosyć silne. I tutaj się przyda zdolność siekiery. Ze względu, że są nieumarłymi przeciwnikami. Troszkę leczenia. A ty rzuć ogień 3 na wszelki wypadek. Ładne obrażenia weszły. Nie chciałem ryzykować, żeby na dwie tury ich ubijać, bo naprawdę ponad 100 obrażeń może mi zagrozić. Pierwszy cios. Doskonale. Więc róbmy coś takiego.
Może akurat będę miał szczęście? No niestety wolałbym drugiego rekina. No właśnie, bo ten teraz padnie. Tak więc jeśli zdążę, rzuć ty na siebie osłonę. Ty podleczysz ogień i piorun. No niestety nie zdążył. Ale mamy jeszcze kolejną turę. Doskonale. Zróbmy w ten sposób, żeby mnie tutaj bardziej nie punktował. I całkiem przyjemnie się podleczyłem. Tak więc obiegłem całą platformę naokoło, więc ruszajmy na wyższy poziom. Aquos, nowy przeciwnik. O ile pamiętam, robią naprawdę sporo obrażenia. Tak więc chciałbym ich się jak najszybciej pozbyć. Zobaczmy, jak to pójdzie. Powinni być wrażliwi na piorun. Doskonale. 125. Niech będzie w ten sposób.
I powinien padnąć w tej rundzie. <clears throat> Niestety nie wystarczyło. Zróbmy tak. I udało się. Tak dla pewności uleczę sobie nieco Anta. Ze względu, że z pierwszą postacią w szyku ściąga na siebie większość ataków. Wy też dosyć mocno bijecie. Tutaj bez kompromisów wolałbym uderzyć czysto magią, bo oni w tej formacji już mogliby mi zagrozić. W tym wypadku już wolę poświęcić zaklęcia. I Ant uzyskał kolejny poziom. W takim razie zbadaliśmy całą platformę. W następnym odcinku ruszymy na wyższy poziom. A na obecną chwilę dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. To andchaos, over and out.